Siemano, dobra, ja jestem gotowy, idę popracować. Magdalenka robi śniadanko Boryskowi.
Cześć.
Jest tutaj. Maksiu co robi? Maksiu nic, przy Magdzie, jak zwykle. A Borys? Borysa wam pokażę, co Borys robi?
No to!
Klateku pirata? No, Borys, jak to Borys gra? Minecrafta, cwaniaczek.
Nie, ale to nie normalny Minecraft, to no taki Minecraft Dungeons taki. To nienormalny Minecraft, bo normalny Minecraft wygląda jeszcze lepszej.
<laughs> No dobra, a ja idę pracować na budowę. Takie życie, okna, brama, wszystko niedługo będą przychodzić. No, za jakiś czas, no ale to trzeba wszystko przygotować, nie? Pokażę wam, jak to ma wyglądać i to na tyle. Lecę sobie. Tak szybciutko wam pokażę, wyjaśnię może, żebyście mieli obrys. Słuchajcie, ten tynk muszę kuć. To jest źle tynk użyty, źle się tam zrozumieliśmy, ja już to pomijam, ja już to wyjaśniałem w innych filmach. To jest tynk wewnętrzny. Także tutaj wewnątrz go zostawiam. Ten tynk jest odcięte. Jest odcięte. Także później sobie jeszcze odetnę kątóweczką ze środka. No ale słuchajcie. No muszę to, nie da się ukryć, że muszę, gdzie ja położyłem tą mniejszą, tam, no ale dobra. Muszę, kurczę, niestety to skuć, jak wiecie. Nie jest to źle. Jakoś tam idzie. Odpada. Także nie ma problemu z tym. Ja sobie z tym poradzę. Ale tak. Wiecie, jak to jest? Brama będzie 15 grudnia. Wszystko jest zamówione na 15 grudnia. To jest pierwszy krok, gdzie musicie przygotować tą ścianę. Wewnętrzną ścianę garażu. A najbardziej chodzi o to, bo tutaj prowadnice będą. I tutaj było wszystko robione, kochani, żeby to było równo. Tu jeszcze będzie grunt, który kupiłem i docelowe nałożę finish, nie? Czyli wszystko to będzie porobione, słuchajcie. No i co? Narożniki. Będę obsadzał też narożniki. Takie kupiłem. Będę wtapiał. Mam nadzieję, że mi to wszystko powychodzi. Przy poziomicy. Elegancko.
Tu jeszcze muszę górę odciąć. Wiecie, ja odciąłem to dlatego, żeby to mi nie odpadło, żeby to się w ogóle nie naruszyło, ta ściana, nie? Tylko to muszę skoczyć. A tutaj dam steropian dwójeczkę. Przykleję i siateczką zaciągnę. Słuchajcie, to jest taki troszeczkę strzał w kolano, bo tak naprawdę tą stronę ja słyszałem, że się robi, jak będzie brama założona, bo wtedy dokładnie wie się, ile trzeba odejść od tej bramy, żeby ładnie to wyglądało. Ale ja przy pomiarach miałem powiedziane, że mam odejść około 3 cm i będzie idealne. Także tego się będę trzymał. Zobaczę, jak to wszystko wyjdzie. Wam to też się nakręcę. Jak już mówiłem, brama jak przyjdzie, robi się zimno, później już nie będzie można tego robić. Także wolę tutaj wszystko porobić. Tu widzieliście, jak ten prąd jest zostawiony, nie? No i słuchajcie, w komentarzach mi pisaliście, że nie włożyłem peszla. Miałem dziurę wykopane i peszelek od razu tam by wychodził, czy kabel do furtki, do domofonu, do napędu. Mieliście rację. Elektryk mi to wszystko mówił, żebym ja to porobił. Zamuliłem. Nie ukrywam, że zamuliłem. Moja głowa jest jeszcze w tej chwili gdzie indziej. Dopiero pomału się zawijam do pracy. Zaczynam myśleć o tej pracy, bo sam tutaj robię. Muszę się bardziej skoncentrować, bo przez takie błędy popełniane będę zamawiał następną koparę, żeby mi tutaj wykopał pod ten kabel. Albo będę brał ją przy okazji, jak będą robić mi odpływy i zbiornik na deszczówkę tutaj wstawiać. Lub podłączać tą hydraulikę do miejskiego, także ta koparka może mi tam jeszcze pociągnie, nie wiem, zobaczę jak to wszystko, zobaczę jakie będą etapy. Na razie robię to, na tym się koncentruję i tak to wygląda, kochani. Także dobra, wyłączam, bo dzień jest krótki, a mam naprawdę dużo roboty, na tyle. Szybko musiałem wypad zrobić, w ogóle przygody miałem. Nie mogłem wyjechać samochodem, zakopałem się. Nie wiem, czy to będzie widać, pełno piachu nabrałem w płytę. Jak cofałem. Pełno. <laughs> Kurczę. Przez tą koparkę, że tam wszystko. No dobra, mniejsza z tym. Przyjechałem po oscylacyjną. Taką szlifiereczkę. Mam pełno papieru ściernego o różnej gradacji. I okulary. Jednak słuchajcie, nie chcę iść w ogóle, kurczę, do lekarza. Ja za granicą też, jak woziłem palety, na przykład stak palet brałem i go wiozłem przed sobą, bo tego góra wzniesienie wymagały, to też mi wszystko w oczy waliło, nie? Słuchajcie, także zabieram ten sprzęt i lecę tam dalej, nie? Mi się przyda, żeby to później wyszlifować na równiutko, jak będę tą pianeczką jechał, także taka wrzuteczka, lecimy dalej. O, to są dopiero okulary, co? Słuchajcie, namachałem się jak dzika świnka.
Jest tynk usunięty. Może z tamtej strony będzie lepiej widać. Ja nie wiem, jak to światło. O, jest usunięte. No i co? Tu już trochę szlifiereczką zrobiłem, ale chcę wam pokazać. No bo wiecie, tak to bym musiał to, nie wiem, czymś. To jednak chcę mieć ładnie zrobione. Także sobie nakładam 40 degradację. Papier ścierny. Nie wiem, może mi się uda tak jakoś gdzieś położyć, żebyście widzieli. Poczekajcie chwilę, bo nie mam stojaka, bo mówię, nie będę kładł na stojakach kamerę i non-stop baterię zmieniał, żeby wam nagrać, bo inaczej bym tutaj siedział naprawdę cały dzień i całą noc. Ale tak wam tylko pokażę, że to idzie łatwo. Jakbyście chcieli tynk usuwać, dajcie mi tylko tu kartonik, może ta kamera się tak przytrzyma. O, dobra, nagrywa. Jak to wygląda, nie? Kurzy się, ale idzie ok.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah. Sometimes you need to go.
No i słuchajcie, to akurat idzie spoko. To mam naprawdę opanowane, bo tą maszyną robiłem w Anglii cały dom. Wszystkie ściany krok po kroku szlifowałem i je gładziłem, nie? Ten remont, co tam przeprowadzałem, co zarobiłem tyle pieniędzy, to ta maszynka normalnie mi życie uratowała. Dlatego ten sprzęt troszeczkę tam za granicą używałem. No dobra, tak to wygląda, słuchajcie, to jest ładnie tu wszystko wyszlifuję, będzie ładnie odcięte, tak jak widzicie. Później unigruntem. Mógłbym, słuchajcie, użyć beton kontakt, w końcu to jest beton.
Ale jakby nie patrzeć, ja będę przyklejał steropian, także użyję Atlasa, Unigruntu, polecę klejem montażowym, steropian podocinam, ja wam to wszystko jeszcze pokażę. Dobra, zasuwam, zasuwam. I teraz sama przyjemność, gruntowanie. Także przegruntuję to. Następny etap, gruntowanie. Zmarzłem jak pies. Jadę do domu, coś zjem, poczekam, aż grunt wyschnie. Producent daje 2 godziny. Ja poczekam 1,5 godziny, ponieważ jest duży wiaterek, także na pewno producent przewidział to, że grunt będzie schnął w pomieszczeniu takim jakby lekko przewiewnym, a ja tutaj mam wszystko otwarte i mocno wieje, także za 1,5 godziny tutaj wrócę i będę dalej działał. Powiem wam, że pogoda mnie nie rozpieszcza, jest zimno jak smok, bo mam takie precyzyjne, teraz to tak się nie ruszam, tylko sobie docinam i kleję. Zobaczcie, przykleiłem na piankę już ten steropian. Idealnie. Także nikt chyba z tego strzelać nie będzie. Zobaczcie. Jeszcze on jest świeży. Także o, tak to wygląda. Także tak to mamy. Tutaj troszeczkę szparka wyszła. Widzicie, czy nie? Tu jest ok. No ale słuchajcie, pierwszy raz, nie? Co? Kładę następny klej. Jadę tą stronę i później górę. Także tak to, kochani, działa. Ładnie daję go dużo. Słuchajcie, bo ja jedną ręką. Dobra, słuchajcie. Tak to wygląda, taki jest proces. Szybko kończę, bo on mam tylko 20 minut według wskazań producenta, żeby jeszcze ruszyć i sobie potem no ładnie wszystko wyrównać. Także ten klej szybko schnie, także to na tyle i lecę dalej. Tak to wygląda, taki etapik. Tak szybciutko, szybciutko wam pokazuję następny etap. Teraz tak, przyklejam steropian, już jest położony. Musiałem go podeprzeć, było ciężko. Jak odsunę, to dopiero sprawdzę poziomicą, czy się nic nie ruszyło. No bo wiecie, jak to jest. Ale poczekajcie chwilę, bo ktoś przyszedł, tak czy siak, to zaraz się dogram.
No dobra, tak szybciutko, no bo tutaj przyszli widzowie i chcą obejrzeć dom, także ja tu trochę jestem zabiegany, bo kleję. No ale co, generalnie idzie klej, idzie siatka, a później będę wstawiał narożniko, także klej mam rozrobiony i jedziemy z koksem już, nie? Także raz, dwa muszę to zrobić, oprowadzić i to na tyle w tym etapie. Dobra, słuchajcie, narożniki obsadziłem jak mogłem. Jest to tam troszkę też do poprawy, wydaje mi się, ale spoko. Tutaj teraz właśnie działam sobie z siateczką. Także przyklejam siatkę, zatapiam ją. Jak to ja wszędzie mi spada. Nakładam, później grubą tacką przejeżdżam. Później tutaj, gdzie ten steropian przyklejałem i tą pianką wypełniałem, będę wklejał znowu narożniczek taki na róg, nie? Żeby się nic mi nie szczępiło. Także tak to wygląda, na tym etapie jestem. Nie mogę tak do was nagrywać, bo kurczę zawsze coś, raz, dwa, tak bym sobie postawił kamerę i pokazał, no ale wam etapy pokazuję, nie? Tam jeszcze pianką ładnie wszystko dorównam, porobię i to będzie w sumie na tyle. No cały dzionek mi to zleciał, nie ukrywam, zimno mi jak smok. Nos znowu czerwony, no ale dobra, daję radę. Przygotowuję to pod bramę i elegancko, nie? I będzie gotowe. Mam nadzieję, później zadzwonię jeszcze raz tylko do tego, co bramę zamawiałem, zmierzę już dokładnie, czy takie coś, bo może jeszcze będę musiał na to drugi steropian nawet dołożyć. Wiecie, o co chodzi? Na przykład następne 2 cm. Nie wiem, to wyjdzie w praniu wszystko. Bo to się powinno obrabiać, jak już brama będzie tak najlepiej. No ale jadę, póki jest pogoda, żeby coś zrobić. Widzowie byli, pozdrawiam rodzinkę. Słuchajcie, widzowie przyjechali, bo taki sam dokładnie dom budują. Dom przy Wiązowej 3, on się nazywa, i oni dokładnie ten sam dom budują 20 km ode mnie, także wpadli, wymieniliśmy się numerami i będziemy w kontakcie. Ja do nich, oni do mnie, jak to się mówi, nie? Tylko że oni mają lepiej, bo już mogą na żywo zobaczyć rezydencję Carringtonów. Dobra, lecę dalej, lecę, bo mi klej schnie. Już robię pod światłem, a dokładnie już kończę. Jutro zostawiam sobie na jutro, musi to poschnąć, zostawiam sobie na jutro finish do tynków wewnętrznych. Zaraz wam pokażę, co użyję. Takie coś. Zrobię tą bramę na gotowo. Zrobię ją tutaj na gotowo tym finishem jutro. Polecę pewnie na dwa razy, chyba że się uda na raz, w zależności jaką warstwę będę mógł położyć, ale pewnie cieniutko to na dwa razy. Tak to wygląda. Osadziłem narożniki tylko od strony wewnętrznej.
Od strony zewnętrznej, nie wiem, czy będziecie widzieć, bo tu halogen świeci. A, jeszcze widać. Od strony zewnętrznej jest ten steropian przyklejony. Wszędzie opiankowałem dodatkowo, żeby ładnie było. Później, wiadomo, jak będzie ocieplane, przyjdzie 20 cm styropianu i jeszcze raz pójdzie na to siatka. Także tego nie wykańczam na finish wewnętrznej, tej zewnętrznej strony, czyli od dworu, tylko tą, nie? I tak, słuchajcie, ta brama musi być przygotowana. Tak musi być przygotowana, żeby nie było mostków termicznych, 2 cm styropianu. Jest tutaj, jest zatopiony kątowniczek ze wszystkich stron. I tak to dzisiaj sobie zadziałałem. Jestem rozgrzebany, jest mi zimno, jestem głodny, Magda do mnie wydzwania. Ja mówię zawsze, żeby mi nic nie przynosiła, żadnego jedzenia ani nic, bo kurczę, jak najszybciej jak się najem, to wiecie, też chcę odpocząć. Także głodny, zły, ale zadowolony w ten sposób, nie? Także tak to wygląda. Postępy są. Wiecie, to jest monotonność. Cały dzień zasuwam, żeby obrobić jeden kawałek ściany, nie? Także... Ale taka dubanina jest najgorsza, ale przynajmniej wiem, że sam sobie zrobiłem, wiem, że to jest dobrze. Poczekałem, aż sobie pewne etapy powysychają i pianka, i to, i tamto, także jestem zadowolony sam z siebie. Kurczę, jaka samochwałka mnie złapała, jestem zadowolony sam z siebie. Dobra, to na tyle. Ja lecę, bo mam dzisiaj spotkanie. Dobra, może nie powinienem tego mówić, bo się czepiacie, ale codziennie mam. Dobra, lecę. Praca jest wykonana. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.